Słuchajcie, zamykamy kolejną edycję Pucharu Normark i eliminacji do World Carp Classic. Dziękuję wszystkim za wytrwałość, mimo tej zimowej pogody i tego, że nie chciały za bardzo z nami współpracować. No ale myślę, że ta nowa formuła trzech największych karpi jednak trochę adrenaliny dała, bo to było inaczej, inaczej niż poprzednio. W sektorze Bandit Carp miejsce drugie. Dwa zespoły miały taką samą wagę. No ale według regulaminu liczy się ten zespół jest wyżej, który złowił większą rybę. Dlatego drugie miejsce Marcin Bielawski, Leszek Gulczyński. Gratulacje. Gratulacje. Pierwsze miejsce na stanowisku numer dwa, zresztą zespół, który zrobił najwięcej karpi, ale akurat tutaj to się nie liczyło. Pierwsze miejsce Andrzej Kramer, Szymon Zdon.
Dziękuję.
Gratulacje. Gratulacje. Sektor Ultimate Products. To są te nagrody. Najpierw drugie miejsce. Drugie miejsce Adam Krugiołka, Mariusz Bednarek. Ubiegłoroczni triumfatorzy.
Gratulacje, gratulacje.
I zwycięzcy tego sektora jedna ryba. Ale za to jaka? osiemnaście i osiem. Przemysław i Marcin Sobolewscy.
Gratulacje.
Kolejny sektor, tym razem po naszej lewej stronie, sektor Delta Baits. To jest jednocześnie przedstawiciel firmy N G T. Torby i wędki są właśnie firmy angielskiej, firmy N G T. Więc tutaj na miejscu drugim jeden Amur dziewięć kilo, Arkadiusz Zaręba, Roman Kubiak. Roman jest, Ar- Arek pojechał.
Dziękuję.
Zdjęcie sobie zrobimy. Pierwsze miejsce w sektorze Delta Baits. Michał Koźlik, Adrian Radecki.
Gratulacje.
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 Dziękujemy bardzo.
I ostatni sektor Carp Gravity. No i właśnie, tutaj jest problem, bo drugiego miejsca na razie nie mamy, bo tylko jeden zespół w tym sektorze złowił karpia. Żeby Krzysztof Środek Krzyś, Środek Krzyś wylosuje zespół z drugiego miejsca.
Zamieszamy, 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 zamieszamy.
Jeżeli zespół jest, bo zobaczymy. Tak.
Mamy.
Czytaj. Czy jest Maciej Redliński, Paweł Kokoszka?
Maciej Redliński, Paweł Kokosz.
Jest! Pierwsze miejsce w sektorze Carp Gravity, a w drugiej połowie zawodów dopiero się obudzili. No ale skutecznie. Jarosław Klechy i Gerard Cyran.
Gratuluję. Gratuluję.
No i teraz to, co najważniejsze. Zaczniemy od największej ryby. Zaczniemy od największej ryby. dwadzieścia cztery dziesiąte kilograma to jest rekord tych zawodów. Rafał Łaskarzewski.
Serdeczne gratulacje.
Miejsce trzecie. dziewiętnaście kilogramów i dwie ryby. Robert Wolak, Daniel Florczyk. Miejsce drugie. dwadzieścia sześć i trzy dziesiąte kilograma, trzy ryby, rzutem na taśmę dzisiaj o czwartej rano. Artur Butyński, Jacek Kuźmicki. A muszę wam powiedzieć wszystkim, że jeszcze wczoraj jeden z nich chciał hobby zmieniać na file-, filatelistykę.
Stres tak działa. czterdzieści jeden i osiem dziesiątych kilograma, trzy ryby. No i zdecydowane zwycięstwo. Rafał Łaskarzewski, Łukasz Maciejewski. Wielkie brawa. Słuchajcie, opowiedzcie, jak to było z tym, po pierwsze, dużym karpiem i o tym, że dwa naraz holowaliście.
O, <laughs> kolega miał branie w nocy, z trzecia z minutami na kij.
Zdążyłem zaciąć, ukręciłem raptem parę, parę ruchów i tak myślimy, i zaczął Rafał sygnalizator grać. Mówimy, kurczę, może, może wszedł w jego żyłkę.
No.
Ale nie, no mówimy, ta ryba jest z drugiej strony. No i, i <laughs> mówimy, do, no to tnij. I Rafał zaciął tą rybę i, i zaczął holować.
No. Zacząłem holować. No. Przyholowałem jako pierwszy. Okazała się duża ryba, szybko na matę i po prostu odhaczyliśmy
Odhaczyliśmy, przyszedł pod podbierakiem, po, podebrał moją i, i tak się udało, że mieliśmy dwie ryby praktycznie w jednym czasie.
w jednym czasie. No i ta jedna się okazała naprawdę ładna ryba, nie? No.
Słuchajcie, a jak z taktyką na zawody? Że wam się sprawdziło to, co planowaliście, czy tak nie do końca?
W zasadzie tak, nie?
W zasadzie tak, no.
Przyjęliśmy właśnie, żeby na grubo, bo jak liczyły się trzy największe ryby, to żeby na grubo i, i tak się udało.
No i udało się jakoś to ryby
I jak one były łowione? Były łowione z dna, z Y, w jaki sposób?
Wszystko, wszystko zna.
z gruntu, z gruntu, z dna, na pelet, dynamita, taki, który się rozpuszcza tam trzy dni. No fajny pelet i ja już tutaj miałem do, dosyć dobre wyniki na tej wodzie, na ten pelet, także no udało się.
No jak tam teraz nastawienie przed wyjazdem do Francji?
No.
Bojowo, przede wszystkim bojowo.
A na pewno pojedziemy, będziemy robić wszystko, żeby jak najlepiej tam wypaść. No.